Do Amadeusza w takim razie, tylko to nie wiem, czy on mnie lubi. Tu może być ciekawie. Wbijamy do Amadeusza i piszemy, wbijamy do Amadeusza i piszemy pokabica. Wbijamy do Amadeusza i piszemy pokabica. Come on, let's go. Wbijamy i piszemy pokabica.
Zresztą nie mogło ci tutaj zabraknąć w podsumowaniu tego roku.
Póki ma mało ludzi, napierdalamy i piszemy pokabica.
Też się dużo przyczyniłeś. Nie jestem nawet pewny, czy nie jesteś w pierwszej piątce moich top donatorów. Pewnie nie zdajesz sobie z tego sprawę, ale prawdopodobnie jesteś w pierwszej piątce moich top donatorów.
Come on, let's go, napierdalamy, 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 żeby się przebić.
Tak jest, dużo mi pomogłeś w tym roku, mordeczko. I oczywiście należałoby cię wypisać na tym ekranie.
Pokabica.
W tej piątce jest też Pumpkingzik na przykład, jest też Tajemnicza. Pumpkingzika nie ma jeszcze na ekranie, bo to są te z ostatniego live'a, ale zaraz wszystkich powypisujemy. Dziękuję bardzo. Poka bica, ho. Nie chcę, nie ma bica. Czyżby robił mi ten? Paszkiewicz live'a? Rajda? Pepasza czy?
Ojoj, ojoj.
Nie, to jest za mocny rajd, żeby to zrobił Pepasza czy. Nie ma co pokazywać, bo leżą przez całe święta na siłowni, to mi takie spiny zrobił.
Ojoj. Pepasza 3, ojoj.
Geluś?
Ojoj.
To Geluś ma taką widownię ostrą? Kurwa, wjechali człowieku jak w masełko.
Ojoj.
Jak Rafatus w Marlenkę. To zostawcie wszyscy łapkę w górę, pomożecie mi z zasięgami.
Pepasza 3, ojoj.
Będę mega wdzięczny, zostawicie łapkę w górę.
Do Maltiego.
Pozdrawiam cię, Geluś.
Dobra, piąteczka.
Tam nie wiem w sumie, niektórzy mają jakąś spinkę z tobą. Ja tak naprawdę nie śledziłem twojej kariery, wiem, kim jesteś. Ale nie wiem, o co wy się tam wszyscy spinacie, bo się w to nie zagłębiałem. No.
Dawaj do misty.
Ja do ciebie osobiście nic nie mam.
Dobra.
Może jak cię poznam, to albo cię polubię, albo nie, ale dziękuję za to za rajda.
Nie ma problemu, trzymaj się, piąteczka dla ciebie. I to się szanuje, że mimo tego, że mam tam konflikt z jego ziomkiem, to nie wyleciał do mnie z tekstem, że o chuj ci w dupę czy coś, tylko no pozytywnie, pozytywnie przyjął, to się szanuje.
A ludzie wracają, jak jesteś prawdziwy. Ja tylko kim byłem, zostałem. To, co miałem oddać, oddałem.